Ja jestem tu, w dobrostanie, w dobrobycie, w szczęściu, w przepływie, w spełnieniu. Jak to zrobiłem? Jak do tego dotarłem? Jak to się stało, że tu jestem? Stało się tak, ponieważ tutaj cały czas kroczyłem. Doprowadziły mnie do tego miejsca wszystkie moje decyzje i wybory, których dokonałem ja sam i moi współtowarzysze, ze mną lub osobno. Wszyscy ci, których znam i których nie znam, którzy żyją ze mną w tym właśnie czasie, każdego dnia wybierali tu i teraz. I w przeszłości już stworzyli, wybierając tu i teraz to, co mamy tu i teraz. To, co ja mam, to kim jestem. I teraz, jeśli dobrze określę swoją pozycję w tu i teraz, jeśli będę potrafił rozkodować program, który swoimi nakładkami sprawia, że rzeczywistość opisuje tylko w jakimś stopniu prawdziwie, a reszta to są moje wyobrażenia. Więc jeśli będę umiał zdjąć te nakładki i zobaczyć prawdziwą rzeczywistość, jaka jest, to będzie możliwe poczucie tego, o czym właśnie mówię. Ja jestem. Jestem szczęśliwy, jestem spełniony, jestem kochany, jestem bogaty, jestem w dobrobycie, jestem w dobrostanie i jestem w drodze, którą sobie zaplanowałem. Więc jeśli jeszcze mimo wszystko nie dotarłem do tego celu, o którym marzyłem, marzę, który mam w głowie i wiem, że on jest mój, w głowie, w sercu, właściwie, w sercu, bardziej w sercu jak w głowie, to znaczy, że jestem jeszcze w drodze.
I jeśli nie czuję do końca spełnienia, to tym bardziej powinienem się tym cieszyć. <laughs> Ponieważ kiedy przyjdzie spełnienie, to skończy się moja droga. Dlatego być może wielu z was, wielu z nas czuje się nie do końca spełnionych. I teraz te nasze niespełnienia wynikają właśnie z tego, że mamy nałożone na siebie pewne nakładki, pewne programy, inaczej mówiąc, blokady. Są to sposoby, w jakie my interpretujemy naszą własną rzeczywistość. I kiedy już pozbędziemy się tych sposobów, tych interpretacji, tych ograniczeń, tych przekonań, które mówią o świecie, to nagle będziemy potrafili teraz spojrzeć, teraz, właśnie w tej chwili, kiedy słuchasz, spojrzeć na świat tak. Jakie piękne słońce, jakie wspaniałe otoczenie, jaka wspaniała przyroda. Jak cudnie, że nie jestem na tym świecie sam, że są tutaj też inni ludzie, że każdy tutaj, który jest, którego widzę i nie widzę, tą rzeczywistość ze mną tworzy. Jak jest wspaniale, że właśnie teraz podróżuję takim autem, podczas gdy mógłbym siedzieć w domu i nudzić się na przykład, nie? Nie wiedzieć, co ze sobą zrobić. Ja podróżuję takim autem. Okej, to nie jest auto, które być może jest tym ideałem, który wyobrażam sobie w swoim spełnieniu, ale jestem przecież w drodze. <laughs> Więc to jest doskonałe, co teraz mnie spotyka. Doskonałe jest to auto. Doskonali są ci ludzie, którzy są tutaj. Doskonałe są sytuacje, które mnie spotykają. Te kłopoty, które teraz się pojawiają, one nie są przypadkiem. One są doskonałe, ponieważ one są częścią drogi, którą zaplanowałem sobie kiedyś. Zapisałem ją w swoim sercu i zapomniałem o niej. Właśnie doskonale dzwoni do mnie mój komornik, a ja teraz odbiorę w tej doskonałości telefon. Halo? Halo, słucham? Halo? Dzień dobry, pani Pamelo Pazuro. Nie znam pani, a nie życzę sobie rejestracji. Nie życzę sobie rejestracji telefonu i nie będę odpowiadał na pani pytania. No, proszę pani, pani Pazura.
Pani Pazura powiedziała, że ona również mnie nie zna, a kiedy powiedziałem, że nie życzę sobie, aby już do mnie telefonowała, aby mnie zarejestrowała, przepraszam, to powiedziała, że proszę spodziewać się kolejnych. I to jest wspaniałe, że za chwilę, jak do mnie zatelefonuje, będę mógł jej powiedzieć: pani Pazura, ja pani nie znam, pani mnie rejestruje bez mojej zgody i muszę pani powiedzieć, że nie życzę sobie, albo dam najpierw zarejestrować to, co sobie nie życzę, a potem powiem, to się zarejestrowało i pani Pazura będzie już może musiała zgodnie z tym moim życzeniem przestać do mnie dzwonić. Spróbuję tej <laughs> formy komunikacji i zobaczę, co się wydarzy. Wracając do tematu. Jestem szczęśliwy, jestem bogaty, jestem spełniony, bo tak się czuję. To, że na chwilę obecną w moim portfelu jest więcej na minusie niż na plusie, to jest czas przejściowy. I on jest po to, abym nauczył się cieszyć tym czasem. Cieszyć, dokładnie. Dlaczego cieszyć? Może się to wydawać głupie. Ale to nie jest głupie. Cieszyć się w tej chwili, bo jej zmienić nie mogę. Gdybym mógł, to wiem, że bym to zmienił. Natomiast na chwilę obecną jest dla mnie nie do zmiany. Dlatego mam cieszyć się nią, akceptując, że jest taka. I kiedy widzę na to, kiedy patrzę na to, kiedy widzę to bez tych nakładek w postaci programów, że to jest coś złego, że teraz powinienem się martwić, że teraz powinienem być jakiś, że teraz powinienem wszystko tej pani wyśpiewać, że ja nie mam swojej osobowości, że ona wie lepiej, co ode mnie chce i co ona może, że ja nie znam swoich praw. No właśnie, to wynika z tego, że nie wiem, kim jestem. Więc kiedy wiem, kim jestem, to zdejmuję nakładkę ograniczającą moje postrzeganie, rozumienie. Czuję swoją moc, czuję swoje zadowolenie z tej sytuacji i akceptację, nawet jeśli widzę, że to jest trudny fragment, to ja wiem, że ja go sobie zaplanowałem, aby na nim wzrosnąć. I ten wzrost, on zaczyna się od właśnie tej akceptacji tej sytuacji. Czyli najpierw rozpoznania, tak? Chcę to zmienić. Nie jest to sytuacja, którą sobie wymarzyłem, nie przewidziałem jej może nawet.
Bywa, że nie wiem, co w niej zrobić w danym momencie, jak się zachować, jak zareagować, co zrobić. Mam znaleźć w sobie na to wiedzenie, że wiem najpierw, o i teraz nie wiem, co zrobić. Rozpoznałem, czyli najpierw się rozpoznaję w tej sytuacji. Jest ona trudna dla mnie. Stała się na tyle trudna, że emocje, które we mnie wywołała, sprawiły, że zapomniałem, że mogę nie wiedzieć, co z nią zrobić. Ale teraz właśnie sobie przypomniałem. Fakt jest taki. W moim jestem teraz, w tej trudnej sytuacji, nie wiem, co z nią zrobić. I jeśli już to odkryłem, uruchamiam akceptację na ten moment, że mogę nie wiedzieć, co w danej sytuacji, w tej sekundzie, w tym momencie zrobić. Po akceptacji pojawia się spokój, czyli wychodzimy powoli z trudnych emocji, z dołka emocjonalnego. Najpierw zauważamy, że jest spokój, czyli już nie musimy siedzieć w środku, nie musimy się chować w swojej świątyni, puszczy, czy tam ukrywać za podwójną gardą swojej agresji, nie? Na zewnątrz. Wiemy, że już jesteśmy spokojni w środku i możemy powoli zacząć proces wychodzenia na zewnątrz. Teraz, czyli zaczynamy wchodzić w fizyczność. Teraz mogę robić to zadanie, które teraz powinienem wykonać, czyli na przykład ja teraz akurat moim zadaniem jest prowadzenie samochodu i dostawy towaru, więc powinienem to robić tak, jakbym był właśnie, <laughs> jakbym wiedział, że jestem na właściwej drodze. Czyli wiem, kim jestem. Jestem bogaty, szczęśliwy, spełniony, z doświadczeniami. Wiem, na czym polega życie, ponieważ je przeżyłem i moje wybory były wyborami świadomymi, dlatego one w konsekwencji doprowadziły mnie do mojego spełnienia, więc ja już czuję się spełniony, czyli wiem, skąd idę, mam pamięć swoich wyborów, wiem, na czym polega życie, dlatego jestem w stanie pozwolić sobie, by teraz czuć się szczęśliwie, w bogactwie, spełniony, w dobrostanie. To jest tak proste. Tak proste. <laughs> A jednocześnie tak trudne, jeśli ma się programy do zastosowania, że czasem wymaga pomocy kogoś z zewnątrz.
Wiem, jak osiągnąć ten stan. Miewam go, nie mam go notorycznie, ponieważ gdybym to miał, oznaczałoby to, że już dokopałem się do swojego całego jestestwa i mogę zakończyć życie, ale prawda jest taka, że jeszcze mam pewne ograniczające mnie programy i będę je rozkodowywał w spotkaniu z kimś, w zderzeniu z sytuacją. One pojawią się niespodziewanie, w pewnym sensie, ale ja wiem, że ja je sobie zaplanowałem, bo ja tak sobie życie ułożyłem tam, kiedyś, u góry. I o tym potem zapomniałem. Ten proces przypominania się tego, o czym teraz próbuję znowu opowiedzieć, zaczął się w momencie, kiedy zajrzałem na drugą stronę lustra. To był taki bardzo znaczący moment, fragment w moim życiu, część, spotkanie, z którego teraz dojrzewałem przez 2 lata, żeby się jakoś zrozumieć, co się podziało, żeby móc to jakoś zasymilować, nazwać i tym zostać. I teraz właśnie jestem tym spełnieniem. Jest jesień, jadę wspaniałym autem, młodym, bo ono ma pewnie ze 4 lata, to auto dostawcze, niemniej ja kiedyś Lublinami jeździłem. Sypało się z tych samochodów, tu jest klima, tu jest tempomat, tu jest radio, tu jest jakiś system ostrzegający przed radarami. Kiedyś tego nie było. Tu elektryka działa. Tu mam telefon z GPS-em, kiedyś jeździłem na mapie. To jest po prostu doskonałość tego świata. No i teraz jeśli ktoś mi powie, że ona jest niewystarczająca, dobrze, to powiedz mi, w jakim momencie życia ty jesteś i jak bardzo ty cieszysz się swoją wystarczalnością. Bo wszystko, czym się otoczyłeś, na co patrzysz w tej chwili, jest tym, co sobie wybrałeś. Ja nie jestem w słabostanie obecnie, ja jestem w dobrostanie. W jakim stanie ty siebie odnajdujesz? No wszystko to sobie stworzyłeś, tylko to zobacz. To ani dobre, ani złe, po prostu zaakceptuj, że to masz. Nie krytykuj mnie, nie oceniaj tego, że ten samochód nie jest idealny, bo to nie jest Ferrari Porsche, pomimo że uważam, że osiągnąłem sukces. Tak, osiągnąłem sukces, tak uważam, tak czuję, jestem do tego w 100% przekonany. Całym sobą to wiem.
Fizycznie nie mam nic. Ścigają mnie, poszukują komornicy, ścigają mnie firmy windykacyjne. Nie mam nic. Jestem dokładnie w tym momencie, który określił kiedyś premier. Nie będziesz miał nic, czy tam Klaus Schwab, o, nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. To ja do tego momentu dotarłem. Nie mam nic, jestem szczęśliwy. A czemu jestem szczęśliwy? Bo i tak mogę z wszystkiego korzystać. Bo mam coś cenniejszego niż to, co mi zabrano. Zabrano mi finanse, zabrano mi firmę, zabrano mi rzeczy fizyczne, a właściwie to nie zabrano, tylko ja się sam ich pozbawiłem, ponieważ kiedyś sam to sobie zaplanowałem. <laughs> I do momentu, kiedy uważałem, że mi to zabrano, to czułem emocje, trudne, trudne emocje z tym związane. To było trudne 1,5 roku, gdzie bardzo cierpiałem z tego powodu, gdzie pomimo iż trzymałem dobrą minę do złej gry, to w środku emocjonalnie po prostu kurczyłem się, gniłem, rozpadałem jednocześnie. Wszystko naraz. Dziś z tego miejsca po tym czasie trudnym, a powiem inaczej, obfitującym w trudne doświadczenia, bo on nie był trudny, bo każdego dnia, w każdej chwili tak odnajdowałem jakąś cząstkę radości, szczęścia, nawet jak się jakieś trudne rzeczy działy, tylko nie rozumiałem tej całości, którą teraz spróbowałem zebrać w kilka słów. Bądź radością i bądź zdrów. Gdybym mógł jakoś tobie w czymś podpowiedzieć, odzywaj się. Bądź w dobrostanie.
Prace drogowe, 400 metrów.